Nie było takiej potrzeby.
Nie, no miałam przepisać sobie, ale wiesz, chodziłam na tym spotkaniu do kuchni, tak jak teraz zresztą.
No idźcie, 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 naprawdę. Wężej poproszę, wężej. Oczywiście kobiety do przodu, przepraszam panowie. Panie też prosimy.
Robert, nakręcaj.
Gdzie jest wejście? Tu robimy przed tym, tak?
Dzień dobry, witam Państwa oficjalnie dzisiaj już na konferencji prasowej europosła pana Janusza Korwina Mikke, a przede wszystkim kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Właśnie w tym celu dzisiaj pan Janusz tutaj zjawił z nami i oddaję już głos panu Konradowi.
Witam Państwa serdecznie. Szanowni Państwo, jeszcze kilka lat temu pamiętamy, jak młodzi ludzie byli namawiani do tego, żeby odebrać babci dowód. My nie chcemy dzielić społeczeństwa na młodych i starych, natomiast Prawdą jest, że pan Janusz Korwin Mikke ma ogromne poparcie wśród ludzi właśnie młodych, wygrywa wśród ludzi młodych wszystkie prawybory. Ludzie młodzi dlatego głosują na pana Janusza Korwin-Mikkego, bo wiedzą, że albo w Polsce wygra wizja dumnej, bogatej Polski właśnie pana prezesa, albo będą musieli wyjechać z kraju. I coraz więcej pojawia się głosów na spotkaniach, gdzie rodzice zauważają to i podkreślają, że oni głosują na pana Janusza Korwin-Mikkego właśnie po to, żeby ich dzieci nie musiały wyjeżdżać z kraju, albo żeby mogły wrócić do kraju, jeżeli już wyjechały. I my chcemy tą akcją wysyłania pocztówek przez ludzi młodych do seniorów, przekonać seniorów, że warto właśnie dla swoich wnuków chociażby zagłosować na pana Janusza Korwin-Mikkego. Chcemy, żeby uważamy, że lepiej dzisiaj wysłać tysiące pocztówek do seniorów, niż niedługo musieć wysyłać listy z zagranicy czy kartki świąteczne z Irlandii, z Anglii właśnie do Polski, do swoich rodziców. Przekazuję teraz głos naszemu kandydatowi i też pocztówkę, którą też dzisiaj nasz kandydat wyśle. Panie prezesie.
Tak oglądam wyrazy sympatii praktycznie każdego samochodu, że o samochodziarze to nasi zwolennicy, prawda? Tutaj podziwiam napis, rozumiem, że teraz jest modny język ukraiński, więc na pewno on jest językiem ukraińskim, a nie rosyjskim, to jest jasne. To jest jasne, bo wyzwolili przecież miasto Ukraińcy, prawda? Wszyscy o tym tam wiedzą, że wyzwolili Ukraińcy. Tak? Czy tam się zgadzają? No to zgadzają. Natomiast no oczywiście to trzeba wysyłać, znaczy osobiście lepiej wręczyć babci, prawda? Z tekstem tłumaczącym, dlaczego trzeba tych ludzi, którzy głosowali za podwyżką wieku emerytalnego, wsadzić do więzienia, prawda? No bo jakaś kara musi być za to. To już oni mają inwencję, to oni wtedy myślą.
Teraz zapraszamy tutaj do placówki pocztowej, w której wypiszemy te kartki, nakleimy znaczki i wrzucimy później tutaj do skrzynki brzegu. Zapraszamy.
Wszyscy widzą, że mamy
Tak, tak. Panie prezesie!
Teraz ukraiński jest modny.
Panie prezesie, chodź.
Mailowe.
Z Irlandii będziemy na pana głosować, panie Korwin, tak? A jak? Wszystkiego dobrego i powodzenia!